Dzisiejsza podróż do Lidzbarka sprzed lat dokładnie 98 będzie szczególna, bowiem trudno znaleźć mieszkańców nie tylko w tym wieku, ale również tej miary, tej wyobraźni, co pani Klara Miller. Pani Klaro, witam serdecznie.
Witam.
A towarzyszy nam pani Władysława ze Stowarzyszenia Pogodna Jesień. I porozmawiamy o Lidzbarku sprzed lat. Witam pani Władysławo.
Witam również.
Czy od początku swojego życia mieszka pani w Lidzbarku?
No, urodziłam się za granicą, w Niemczech, w Bochum, ale jako dziecko sześciotygodniowo rodzice przyjechali, kiedy Polska powstała, przyjechali do Lidzbarka.
Jaki to był Lidzbark, ten z dzieciństwa? Czy to było duże miasto, czy było w nim dużo szkół, dużo zakładów pracy?
6 tartaków było. Szkoła była jedna powszechna, podstawowa, a jedna była wydziałowa. To była tam na ulicy Zieluńskiej. No, była, tam stamtąd się wychodziło jako szesnastolatek i z małą maturą.
Pani Klara mieszka obecnie przy właściwie placu Hallera,
Kościelna.
przy Kościelnej. To jest ścisłe centrum naszego miasta. I jak długo w tym jednym miejscu, pani Klaro?
70 lat już mieszkam tu.
I czy od tego czasu Lidzbark zmienił się znacznie? Jak wyglądały okolice placu Hallera, okolice kościoła Świętego Wojciecha kiedyś?
O, na pewno to było wszystko inaczej, bo cały rynek to jest wypalony, to są wszystko nowe bloki, nowe domy, tych starych domów już nic nie ma. No wkoło kościoła to może i nie, tu na rogu jedynie jeden jest dom spalony. No i ta stara plebania też wygląda inaczej teraz, bo tam były jeszcze takie stare schody, a to teraz już jest inaczej. Ale to już z okupacji była ta zmiana.
Jeszcze poza anteną rozmawialiśmy o tym, jacy ludzie mieszkali kiedyś w Lidzbarku. Dzisiaj przeważnie jesteśmy wszyscy tu narodowości polskiej. Kiedyś ten, rzec można, tygiel narodowościowy był większy. Byli Niemcy, byli Żydzi. Gdzie oni mieszkali?
Tam, gdzie jak pod górkę się idzie, tam była bóżnica, gdzie są te po lewej stronie te nowe takie domy, tam była bóżnica, czyli żydowski kościół, tak? A na górce ewangelicki kościół, który do tej pory jest. I tam był, gdzie grota, tam był katolicki cmentarz. A potem w wojnę zostało to wszystko zniszczone i wszystko jest inaczej teraz. I te domy tam już też inaczej wyglądają i dużo jest nowych, bo były takie chatki, puchatki, małe tylko domki. No a teraz już jest inaczej.
Pani Klaro, mówiłaś mi kiedyś, że za kościołem tam były jakieś podziemia. Możesz o tym opowiedzieć, co tam było?
Oj, tu za kościołem to ja tylko słyszałam, to ja nie wiem.
Aha, nie chodziłaś tam.
Nie, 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 nie. To ja tam nie, to nie wiem po prostu. Tam mówili, że jakieś ganki podziemne były gdzieś, ale to od tej burchali, ale to ja tego nie widziałam, nie mogę powiedzieć.
Dobrze, to mam jeszcze mam jedno pytanie odnośnie od tyłu, patrząc na grotę. Coś tam było. Możesz nam opowiedzieć?
Tak, to tam był taki jakby jeden stopień i tam były takie małe, małe drzwi, jakby taka grota nie, może taka, bo ja wiem, jakby do piwnicy takie wejście. I tam podobnież były groby jako dzieci. Chodziłyśmy zawsze tam podglądać i mówili, że tam są trumienki, że tam były dzieci pochowane. To podobnież mieli być dzieci właścicieli Lewska Różyckich. Ale czy to prawda, to ja tego nie widziałam. Tylko te drzwiczki to pamiętam. Tośmy tam chodzili, oglądali zawsze.
Historia zapisana w ludzkiej pamięci, zapisana w miejscach. Pani Klaro, czy pamięta Pani moment wybuchu wojny w Lidzbarku?
To tak, to byliśmy na ucieczce pod Żurominem, jak to się nazywało? Już teraz nie pamiętam. Tam był taki majątek. To wszyscy potem uciekali, trzeba było Lidzbark opuszczać i tam byliśmy jakiś czas. Dopiero jak Niemcy już tu zajęli, to wtedy wróciliśmy.
Do domu, a tak to było wszystko tam.
A przedtem, zanim wybuchła wojna, powiedzieliśmy, że Lidzbark nie był miastem rozrośniętym, że tu niedaleko już były pola, a to centrum miasta, jak ono wyglądało? Oczywiście bruk, nie było energii elektrycznej.
Nie gaz, tylko był gaz. Energii elektrycznej nie było. Gaz i w domach też mieliśmy lampy gazowe. W kościół był tylko świecami oświetlony. W ogóle światła nie było takiego. No i co jeszcze? I na ulicach też były lampy gazowe, tylko takie latarnie po prostu.
Czy było wtedy połączenie kolejowe?
O tak. No kolej to była tu Działdowo, Brodnica, no a później tam można było przesiadać na inne. To były pociągi, no nawet kilka, myśmy jeździli do Radoszk bardzo często, bo tam ojciec miał siostry i mamę, to jeździliśmy bardzo często rano, wieczorem można było w południe już wracać, tak różnie, ale było.
Klarciu, a do jakiej szkoły ty chodziłaś tu w Lidzbarku?
Ja chodziłam najpierw tak 3 lata do powszechnej, potem rok do szkoły wydziałowej. No i tam, bo to była prywatna szkoła miejska, potem coś zabrakło funduszu i to szkołę zlikwidowali, więc trzeba było z powrotem albo do podstawówki, albo do Działdowa, do gimnazjum. No ale ja już z gimnazjum zrezygnowałam, bo po prostu nie było funduszy na to, ojciec budował. No i chodziłam tu do końca szkoły, do podstawówki. To była ta
I już nauka w języku polskim się odbywała w tejże szkole.
Proszę?
W języku polskim.
Tak, tak, tak.
W języku polskim.
No ale w okupacji to nie, tylko przed wojną, przed wojną.
No tak, ja rozumiem.
Przed wojną był taki pan nauczyciel, śpiewak się nazywał, ale był naprawdę śpiewak. Potem on został kierownikiem w Gralewie i tam został zamordowany.
Jak wyglądało życie kulturalne Lidzbarka wtedy? Były koncerty, były imprezy?
A to był dom, jak to powiedzieć, teatralny pana Rydzińskiego, to tam, gdzie obecnie jest Dom Kultury. Tam był ogród taki w towarzystw, to panie urządzały jakieś tam spotkania, wieczornice. Potem przedstawienia były pani Sargalskiej, były dwie siostry, takie różne, bardzo dużo przedstawiały. Potem co jeszcze tam, No, pochody przede wszystkim były jak 3 maja czy inne przez całe miasto. Orkiestra była też już strażacka od lat. No co jeszcze było? Bo ja wiem co. Pani zapyta?
Na tańce pani Klara chodziła?
Nie, nie. Tańczyć nie umiałam i nie chodziłam, bo byłam za młoda, a wtedy, kiedy bym mogła być, to już trzeba było pracować, już nie było tańców. Już się skończyły.
To życie kulturalne. A czy społeczeństwo Lidzbarka sprzed lat, sprzed wojny było społeczeństwem bogatym, czy to raczej było małe, biedne miasteczko?
A raczej rzemieślnicy byli, bezrobocie też było. No a kto chciał, to pracował, to tak jak zwykle, jako robotnik. Kupców było więcej tych sklepików, tu cały rynek, to przecież tych sklepików i nowy rynek było dużo, dużo sklepików takich niedużych, ale było. No i czy ja wiem, bogaty średnio można tak powiedzieć. Nie za bogaty, nie za ubogi. No tylko to było tu całe centrum. Rynek, Plac Hallera, nowy rynek, potem Sądowa, tu, a tam już potem dalej to już jeszcze Zieluńska, Lubawska szosa tam o. Tam na tym pod Lubawę bardzo dużo ludzi na spacery chodziło ciągle. To można było, o młyny były, młyny, co jeszcze było? Garbarnia. Co jeszcze? Co jeszcze?
Pani Klaro, i ty byłaś aż do wojny tutaj w Lidzbarku.
Tak, tak. Tak do 42 roku wyjechaliśmy stąd.
A powróciłaś?
W 45 na jesieni, w październiku, to prawie stawiali tą figurę pod Zieluniem, jak ja wróciłam.
Powróciłaś?
Tam co na Zieluńskiej, co przy policji ta figura jest.
Jakaś miła anegdota związana z życiem w Lidzbarku sprzed lat. Jakieś miłe wspomnienie z pani młodości, z pani dzieciństwa.
Czy ja wiem, co by to było? Z dziadkiem dużo śpiewaliśmy, dziadek lubiał śpiewać, to dużo śpiewaliśmy. Potem na spacery dużo się chodziło, tam pod Lubawę szczególnie, tam był cmentarz choleryczny, po prawej stronie był krzyż, który potem Niemcy już zlikwidowali. Potem tam w Leśniczówce były zawsze koncerty, no zawsze, ale często w lecie koncerty, orkiestra grała, tam była taka ta hala. No i potem W szkole po prostu dużo chodziło się z piłką na boisko, nie tak jak teraz dzieci tylko idą tak, a myśmy chodziły w piłkę, grały tam o mury, o te, no bo i co takie jeszcze tam. Wesoło było w każdym razie, śpiewów dużo było w szkole. Dzisiaj tak się mniej słyszy może tego.
Mam jeszcze jedną prośbę. Wiem, że umiesz bardzo wiele wierszy z tamtego czasu. Masz fenomenalną pamięć piosenek. A może byś nam coś zaśpiewała, powiedziała?
Powiedziała o Piłsudskim na przykład? Tak?
No choćby, no choćby.
Może być. Litewskiego zrodziły łany, do snu kołysał lasów szum, w duszy pęd budząc niewstrzymany, do wielkich czynów, wielkich dum. Drwiąc z carskich katów, gróźb i pałek, poświęcił sprawie żywot swój. Z nieliczną garstką wielki śmiałek, z caratem wszedł w śmiertelny bój. Na wstędze nieba zachmurzonej zwiastuny burzy dojrzał on i pierwszy hasło dał: Legiony, triumf wolności albo zgon.